Siemanko kochani, witajcie bardzo serdecznie, ja jestem Kuba, a to jest odcinek What the Fuck Games, Games Online, które znalazłem gdzieś na necie. Szukałem sobie tak randomowo, wpisywałem różne rzeczy, albo po prostu szukałem w tych popularnych. Tak więc nie zdziwcie się, co tutaj znajdziecie, naprawdę. Ja mam na sobie czapkę Mikołaja z racji tego, że jest sobota. Możecie przy okazji właśnie w komentarzach ogólnie napisać, co tam ciekawego dostaliście od Mikołaja. Ja nie dostałem nic, ponieważ jest piątek. Godzina 23, kiedy to nagrywam. Więc dopiero jutro dowiem się, co takiego ciekawego dostałem i mogę to napisać w komentarzu, o ile w ogóle coś dostanę. Byłem grzeczny. Bawcie się dobrze na tym filmie! Dobra, pierwszą z randomowych, posranych gier jest What the Fuck Dog. Gra, której się już boję, jak zobaczyłem jej miniaturkę. Dobra, normal mode. Dobra, weszliśmy ostrym wejściem w czyjąś dupę. Aha, rozbijamy kloce, okej. Jak widzicie na ekranie w prawym górnym rogu mamy mapę katakumbów, po których się poruszamy. Dupska jakiegoś kolesia. Rozwalamy kloce. Okej, no spoko. Nie wiem, jakim cudem koleś ma tak długą łapę, a koleś... A, któremu jest? Nie! Nawet nie muszę klikać. No nie, jestem mały! Dobra, i muszę znowu klikać. O, jakaś mała prędkość. O! Ty no, to je... O! Aha, ja muszę chyba... W prawym górnym rogu jest to co... Nie, ty, gdzie ja jestem? Aha. Już, bierz to! <laughs> Widać mój łokieć! Widać mój łokieć! Jezu. Przechodzimy do następnej gry, nie pytajcie mnie, co to było. No cześć, z poczuszki malutkie. Co tam porabiacie? Ja witam was w drugiej grze. Kiss Work Hours. In Work Hours. Nie wiem, co nas tam miłego spotka. A, już się wygadałem, że pewnie coś miłego, chociaż który debil się nie kapnie, że chodzi o coś miłego. Zaczynajmy. Okej. Gra jest niewymagająca, prosta. Przytrzymujemy lewy klawisz myszy, a jak przy kolesiu pojawia się wykrzyknik, to musimy uważać, bo jak się kapnie, że ją kisujemy i tentegujemy, to patrzcie, co się dzieje. Loser. Gra banalna, a jakże urzekająca. Naprawdę, spójrzcie na nas jako takiego przystojniaka, lovelasa w pracy. Dobry fryz. W ogóle wyglądamy trochę, <laughs> kurde, jak Harry Potter. Wyglądamy trochę jak Harry Potter, pomijając ten fakt. Szef też oczywiście stereotypowy, tu wycięty, w ogóle wygląda jak... Kurde! Zagadałem się.
W ogóle chciałem powiedzieć, że szef właśnie jest stereotypowy. Wygląda jak ze Spidermana. O ile się nie mylę, ten Jonah Jameson, tak? Nie pamiętam, jak on miał. Ten w sensie redaktor główny gazety, w której pracował Parker, tak samo tu wyharatany. Łeb jak po prostu by wyszedł spod kosiarki. Sztos. My wyglądamy jak Harry Potter. A oczywiście nasza koleżanka jest super hot, sexy, anime hentai baby. Więc gra. Ach. Naszym zadaniem, jak się domyślam, wy też się pewnie domyślacie, mamy czas, a pod tym czasem jest czerwone kółko, które musimy zapełnić naszą całuśną miłością z koleżanką z pracy. Nie da się przyłapać szefowi. Jej! Tak, kliknąłem nic, wyrzuciło mnie ze strony. Tak więc gra chyba nie przewiduje czegoś takiego. No cóż, wybierzmy drugą opcję. Kill her! She cheated! Play! O, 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 wyżej, wyżej. Wyżej. Yes! A w kolano jej muszę trafić. O ty gro. Yes! No dobrze, a ja chcę na przykład z broni. Ja chcę z broni. Ha! Klękaj! Klękaj ty! Jak mogę mieć jakiekolwiek ammo? Klękaj ty! I w cyce. O, w głowę. No tak, bo oczywiście <laughs> jak dostanie w głowę z broni. Ale to mam jakiś pokazany kąt? Nie. Niżej. Jest, w cyca dostała. I teraz w heada. Bang! Well done! Well done. Kochanie, nie oglądaj tego. Kolejna zrypana gra. What the fuck? Co ja w ogóle? A teraz mała zmiana roli. Nie jestem już świętym Mikołajem, jestem skrzatem! Mam dzwoneczki. Dobra, znalazłem kolejną grę online. Zapowiadała się całkiem ciekawie. Może nie będzie to jednak taka zjebana gra. Killing House Night. Zabójczy dom noc. Okej. Play. Uuu. Zapowiada się dłuższa rozgrywka. Kozy śnieżne. Szafa. <gasps> Ej, nie no, ja się zesram. Ja się zesram, co? What the fuck? Aaaa!
Rozumiem, że ja mam zabijać tych ludzi, więc wygrałem. Okej. Okej, to ty weź butelkę. Nie, okno zamknij. Nie. A... No to co ty tu możesz zrobić, proszę pana? O, zmroziłem go! Ty dziadu, ty. Ty, halo, halo. Ogląda pan telewizję, tak? Really? Really go spiździło prądem? To pani się pójdzie utopić, co? Okej, okej. Dobrze, pani sobie gotuje. Zupka, fajnie, mikser, na pewno rękę sobie wsadzi. O, tego się nie spodziewałem. Dostałem nawet achievementy! Jednak to była gra... <coughs> Sorry. Jednak to była gra z serii What the fuck Games? Dobra, i mamy kolejną grę. Handles Millionaire Season 2. Tak wiem, polski, znaczy to jest ten polsko-angielski, spolszczony angielski, tak to się nazywa. New Game, jesteśmy pazernymi kolesiami, którzy chcą zdobyć miliona i będziemy wsadzali łapę po hajs, gdzie spada na nasze łapki gilotyna, która może nam... Co tu dostanę? Your left hand. <laughs> Spoko! Kiedy moja lewa ręka zostanie odcięta, dostanę to jako pamiątkę. Nope, thanks. Na razie zbieramy hajs. Musimy tak trafić, żeby nam ręki nie ucięło. Ucięła, co myśleliście? A! Ahaha! Tysiak, tysiak! No kładźże to! A! A! Wszystko moje. Wszystko moje, jeszcze raz. A dwa na raz. Co się będziemy piżyć? Aha, aha, aha. O, nie mogę dwóch na raz? O, nie mogę. <gasps> Co to jest? Pancerz! Hehe. Przesrałem hajs. Co to była za... Ej, no dlaczego to straciłem? What the fuck? Uch ty. <laughs> Straciłem łapę. Łapę. No co ty, że moja ręka została odcięta? Kontynuujemy, jestem pazerny. Jestem pazerny jak świnia. Dwa naraz. Mam już tylko lewą rękę i moja lewa ręka się teraz trzęsie. A kurde, nie złapałem hajsu. Mam go. Mam go. Jeszcze więcej, jeszcze więcej. O kurde!
Ale ile suwenirów dostałem. Okej, to skoro ten lekarz, ich lekarz mówi, żebym nie grał już więcej w tą grę, to w nią nie będę grał. A wy możecie sobie zagrać i zobaczyć, ile hajsu zgarniecie. No cóż, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak, zawsze możecie go udostępnić, skomentować, jak mówiłem na początku, co ciekawego dostaliście w tą cudowną noc dostawania prezentów. Bo inaczej nazwać nie można. Ja kończę, zajrzyjcie ogólnie na mój kanał, co tam ciekawego mam z różnych filmów, nie tylko z gameplay. Wbijcie też na Face'a, tam są różne ciekawe nowinki i nie tylko. No i to by było chyba na tyle, nie przedłużając. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, na razie!